Cześć, witam Cię w kolejnej pięciominutówce pod słońcem. Dzisiejsza pięciominutówka będzie zupełnie wyjątkowa. Za chwilę zabiorę Cię w hipnotyczną podróż widzianą oczami dziecka. A zatem weź kilka głębokich wdechów i wydechów i pozwól sobie doświadczać.
Cześć, a to ja, Melisa, i chcę wam coś powiedzieć, to co was przywróci w normalny, bardzo ładny świat. I chcę wam coś powiedzieć bardzo zdrowego, to co dla was będzie najzdrowsze i to będzie dla was w ogóle, mój tata był normalnie od tego w szoku i wy też możecie być w szoku. Ja wam mogę parę rzeczy powiedzieć, które będą dla was zdrowe. I bardzo mam nadzieję, bo to pierwszy raz nagrywam i bardzo się trochę stresuję, ale mam nadzieję, że u mnie wszystko dobrze wyjdzie. Bardzo dobrze, nadzieję się, tata mi podpowiedział, jak mi się uspokoić. No to teraz zamykamy oczy, kładziemy się wygodnie. I teraz niech sobie ty wyobrazisz, że kaczki pływają sobie, a drzewka, które wiszą sobie, to się odrażają od wody, najczystszej wody. Kaczuszki pływają, małe kaczuszki, duże kaczuszki, różne kolory kaczuszki są, ale jeszcze w dodatku są ptaszki, które sobie latają i mogą gdzie chcą sobie usiąść i wtedy ładnie gadają sobie, ale też są inne ptaszki, które sobie lecą i sobie, ale nie aż tak głośno, że nerwy wszystkie wyskakują. Bardzo, bardzo ładnie. I niech zobaczycie to, co chcecie najbardziej zobaczyć. Na przykład pojechać w góry, na przykład też Pojechać nad morze, popływać pod wodą, pojechać na łódce. I ja też bym sobie popływała na łódce. Właśnie będę miała obóz żeglarski. I chcę wam powiedzieć, że niech weźmiecie sobie parę wdechów i wydechów, a zobaczycie wszystko w swojej głowie. Wiewiórki sobie po drzewach łażą i przynoszą sobie zapasy na zimę. Choć teraz jest lato, ale ten czas tak szybko przeleci, że już będzie zima. I niech sobie wyobrazicie najładniejszego zwierzę, które chcecie zobaczyć. Na przykład delfina, czy na przykład orzeła, który sobie lata, i na niezwyklejszego gołąbka. I niech sobie polecicie samolotem, zobaczycie ładny widok. I niech wam się przyśnią najładniejsze sny. I ja wam mogę powiedzieć, że to bardzo uspokaja. I też niech sobie wyobrazicie bardzo, bardzo ładne jedzenie, które by sobie zjedliście z całym apetytem i żebyście sobie pomyśleli o czymś najzwyklejszym sposobem, którym sobie odpoczywaliście.
A teraz powoli otwórz oczy i pozwól sobie cieszyć się każdą chwilą. Dokładnie tak, jak robią to dzieci. A my słyszymy się w kolejnej 5-minutówce pod słońcem. Do usłyszenia. Cześć.